Dzień dobry, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym vlogu. Czy to będzie taki daily vlog, czy to będzie bardziej pogadanka, nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, co tam mam Wam dzisiaj do powiedzenia, do przekazania. E, mamy niedzielę, przepiękną niedzielę, powiem Wam, dzisiaj jest bardzo, bardzo ładnie, e, bardzo słonecznie i nawet nie jest zimno, powiem Wam. Także wszyscy mamy fajną energię, dobre humorki. Ja tak mówię trochę przez nos, bo powiem Wam, troszeczkę mam przytkany nos. Nie wiem czemu kataru nie mam, a tak zatok też nie mam w sumie zapchanych, a mimo wszystko ten nos jest jakiś taki zapchany. Mówię przez nos, takie mam wrażenie. Zobaczcie, widzicie to? Widzicie to, moi drodzy? Jaka dziura. Ja siedzę tutaj w pokoju Hani i Charlotte. I kochani, yy, ja ten pokój... Co, kochanie? No jest. Ja ten pokój malowałam jakoś koniec maja, kiedy dzieci były z tatą w Polsce. Ja tylko z dziewczynkami zostałam, Szarlotka była malutka, ja się namęczyłam, tutaj te pokoje malowałam. Yy, Rachcia chciała, musiałam wszystkie te meble odsuwać, to namęczyłam się jak nie wiem. No a tu Hanka, w nocy ją przyłapałam. Słyszę z sąsiedniego pokoju takie jakieś dziwne skrobanie. Mówię, co jest grane? Wchodzę, a ona to odrywa. Jak ja to zobaczyłam, to wyobrażacie sobie moją reakcję. Nie, no nie biłam jej ani nic z tych rzeczy. No ale pogroziłam palcem, powiedziałam jej parę słów. Mówię, mama się namęczyła, a ty coś takiego zrobiłaś. Mówię, co ci uderzyło do głowy? No. Także masakra. I teraz sobie zróbcie tutaj remont. Ja mam non stop jakieś popisane ściany, meble i teraz macie nowe rzeczy i po prostu by was szlak trafił. Więc nie ma sensu przy takich małych dzieciach, przy, tym bardziej przy czwórce czy piątce, czy jeszcze więcej jak ludzie mają, to nie jest realne, żeby było idealnie czysto w domu. Nie ma opcji. Jak ma się jedno dziecko, dwójkę, to jeszcze jakoś idzie to ogarnąć, ale tutaj no nie, nie, nie da się, nie da się. Także y, nikt mi nie powie, że jest tak idealnie i zawsze mają kobiety posprzątane, ugotowane, wyprasowane, yy, obiad z dwóch dań, yy, nie wiem co jeszcze i no, i krzywe zęby, <laughs> jak to mówią. Yy, nie, nie jest łatwo, nie jest łatwo. Często tak jest, że ja nie mam czasu w ogóle dla siebie. Często jest tak, że jak sobie zrobię kawę rano, to sobie wypiję ją wieczorem albo po południu. Tak to u mnie jest. Yy, Nieraz tam mam czas, to sobie tam pomaluję te oczy w pięć minut, bo to taki byle jaki makijaż jest mój. E, cio, kochanie. Co, laleczko? Jaka ona jest, jak ona dużo mówi, powiem Wam, bardzo dużo mówi. No. Także wczoraj e, cały dzień sprzątałam. Tak, ona potrzebuje uwagi cały czas. Mm, wczoraj cały dzień sprzątałam. Misiek zrobił zakupy, kupił też między innymi golonkę. Goloneczki dwie kupił, zrobił, bo mówi, Boże, Ewelina, jak mam ochotę na tą galaretkę, zimne nóżki. On sam sobie umie zrobić, ale prosił, żebym ja zrobiła. A ja mówię, dobra, ale ty doprawisz. No i zrobiłam. Zrobiłam, nawet może Wam przebitki zrobię. Także zrobiłam dzieciom rosół, bo Maksiu to musi mieć rosół, nie ma opcji innej. I co, kochani, jeszcze wczoraj zamówiliśmy takeawaya z McDonalda, kochani. Wiem, pewnie mnie zlinczujecie, że moje dzieci jedzą McDonalda. E, powiem Wam, że teraz ostatnio rzeczywiście przy, w ciągu tych kilku tygodni tych takeawayów chyba były ze trzy. E, ale tak, obiecaliśmy Oskarkowi, jak y, będzie miał super wyniki w nauce i że będzie grzeczny tam w tej y, zerówce, można powiedzieć jakby pierwsza klasa, oni już tam ładnie piszą i czytają fon-, fonetycznie i w ogóle jestem bardzo, bardzo dumna, bardzo dumna jestem naprawdę z każdego osiągnięcia mojego dziecka, jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego i tak dalej. Więc y, zawsze trzeba być dumnym z dzieci. Y, każde dziecko jest inne, jedno szybciej robi to, drugie tamto, nie ma się co martwić. Y, no. Także obiecaliśmy McDonalda. No i ja sobie wzięłam, wyobraźcie, tylko, wyobraźcie sobie, tylko wrapa sobie wzięłam. Mówię, pierdzielę, nic więcej nie biorę, nie mam tak naprawdę ochoty. No ale Misiek mówi, no zamawia, no musisz sobie tam coś wziąć, żeby tam, nie wiem, jakaś tam, czy tam promocja była, czy coś. W każdym bądź razie ja też sobie wzięłam wrapa, chociaż całego mila wzięłam z frytkami i do tego tą rozcieńczoną Coca-Colę z tą, yy, nie z plastikową, tylko z papierową słomką. Kurde, te papierowe słomki to jest takie ochyctwo i te kubki papierowe. Masakra. Mm, to już wolę w plastiku, powiem Wam. E, no i zapłaciliśmy za te cheeseburgery i tak dalej chyba czterdzieści ponad funtów.
Też może przebitki zrobię, ale byłam w szoku, jak drogo. No drogo jest, naprawdę nie ma sensu. Zresztą to jedzenie tu, tutaj z tego McDonalda angielskiego jest dla mnie wstrętne. Tak samo jest z K F C tu w Anglii i Burger King. Już Burger King chyba najbardziej mi odpowiada. Ale tak naprawdę to mówię Wam, ja tak się wzbraniałam przed tym i wzięłam sobie tylko wrapa, zjadłam. Dzieci to jeszcze rosną, to tam wiecie, a u mnie to <laughs> wszystko idzie w tyłek, w piersi, w brzuszek, w uda. <coughs> Zaraz w momencie. Także ja muszę sobie robić detoksy. Najlepsza dieta, jaka do tej pory była dla mnie. Dieta, nie dieta, nie wiem jak to nazwać. Po prostu mm, mniej mięsa, naprawdę, bo jak jem dużo mięsa, czekajcie chwilę. No i powiem Wam, że najlepszą y, dla mnie dietą to jest po prostu y, jak najmniej mięsa. Jeżeli mięso, to najlepiej, żeby było chude mięso, jakiś drób. Od czasu do czasu może być jakaś wołowina czy wieprzowina, ale jak najmniej, z większym naciskiem na warzywa i to zielone warzywa. Pamiętam kiedyś, jak miałam dwadzieścia trzy lata, taki gostek, mój kolega, który po całym świecie jeździ i zna się na medycynie chińskiej, takiej, takiej. No i mi powiedział wtedy: Ewelina, jaką masz grupę krwi? Ja mówię, no taką i taką. No to ci powiem, e, ja wtedy jeszcze byłam bardzo szczupła, bardzo. I on zawsze lubił, że ja taka szczupła byłam, zawsze się jakoś tak zachwycał, że mam takie chude łydki. No i mówi, że y, ty nie powinnaś jeść dużo mięsa. Mówił mi nawet, co mam jeść. No ale wtedy to sobie tak nie brałam do siebie, bo nie miałam problemów, wiecie. A dopiero po trzydziestym piątym roku życia, czy nawet po trzydziestym, no to wiadomo, już ten metabolizm się zmienia. No i coraz trudniej kobiecie schudnąć, tym bardziej, że ja tyle dzieci urodziłam. Także nie, nie ukrywam, że, że ciąża jest wycieńczająca dla organizmu i nikt mi nie powie, że jest inaczej. Nikt mi nie powie, że rodzenie jest takie, pff, już dziecko wychodzi, guzik, prawda, może są takie kobiety, które tak szybko rodzą i jest wszystko super. No ja niestety się nie zaliczam do tych kobiet. I kochani, no, tych kilogramów troszkę zostało. Coś chciałam powiedzieć i mi wyleciało z głowy. Także najlepsza dla mnie nie jest dieta ta keto, bo ja przez keto też przechodziłam, jadłam bardzo mało węglowodanów.
No, takie miałam też restrykcyjne, można powiedzieć, diety i w ogóle żadna się nie sprawdziła. Jedynie najbardziej mi się sprawdza albo ta wegetariańska typowo przez jakiś czas, albo właśnie taka, że jem bardzo mało mięsa, powinna mniej słodyczy i tak dalej, najlepiej słodyczy w ogóle, no ale ja sobie powiem Wam, nie odmawiam, jakoś nie mam presji, że ja muszę być szczupła. Ja się dobrze czuję tak, jak jest, ale jeżeli będę chudsza, to to jest też ok i będę się cieszyć tym bardziej, ale nie mam z tego powodu żadnych, nie wiem, depresji, że jejku, czy tam presji, tak, że ja muszę być szczuplejsza, bo tam mnie nie będzie ktoś akceptował, bo nie wejdę w ciuchy, bo się załamię. Nie ma u mnie czegoś takiego, wali mnie to, co tam sobie kto myśli. Ja się dobrze czuję, a najważniejsze, żebym ja się dobrze czuła. A czy to komuś pasuje, czy nie, niech najwyżej nie patrzy i tyle. Także tyle. Ja swojemu facetowi też się podobam. No oczywiście jakbym brzuszek zgubiła, to by było jeszcze lepiej, ale ja nic tak naprawdę nie robię, nie ćwiczę, ym, mam mało takiej dyscypliny, ale to powolutku się zmienia, powolutku staram się wchodzić w taką, taki swój rytm, ryzy, ym, no ale to nie jest presja, ym, wiecie, w psychice nie ma czegoś takiego, że ja muszę, że ja muszę wyglądać idealnie, że ja muszę wyglądać młodziej, że ja muszę być po prostu super laska yy, z magazynu, nie wiem, Playboya, czy tam, <laughs> jak tam, wiecie, Cosmopolitan. Nie, ja uważam, że tam nie będę się w jakieś choroby psychiczne wpędzała z tego powodu. Bez sensu. Także dziewczyny, głowy do góry. Schudniecie to schudniecie, nie to nie. No i tyle. A jak jakiś facet wam mówi, że o, jesteś gruba, mm, taka, czy to, to, to niech se znajdzie modelkę i, i tyle. To nie dogodzisz. Facet jak cię nie kocha za to, jaka jesteś i ten tylko za, za to, za wygląd, to, to jest takie płytkie dla mnie. Mm, na przykład mój misiek jest taki, że no w jakiś tam, żeby kobieta była atrakcyjna, ale na inny sposób też, nie tylko wygląd. E, on nie lubi kobiet typu złotówy. E, zamykaj. Tylko dla niego kobieta musi zabłysnąć intelektem, być taką osobą do życia, wiecie, no coś w głowie mieć i tak dalej.
Nie mówię, że jakaś idealna jestem czy coś. Nie, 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 nie. Cały czas się uczę, ale po prostu on mówi, żeby sobie nie wziął mnie, jakbym nie umiała gotować, nie, nie umiałabym, jak nie byłabym taka w miarę ogarnięta i tak dalej, to nie wiadomo, jakbym była piękną kobietą, to on by z taką kobietą nie wytrzymał. A pff, jakiś tam, nie wiem, być z kimś tylko dla seksu, to on czegoś takiego nie ma opcji. To nie ma wartości po prostu. Seks na jedną noc czy tam na kilka tygodni. Są mężczyźni i mężczyźni. Jedni postrzegają kobiety jako trofea, że tam zaliczyć, czy tam mieć, żeby się przed kolegami pokazać, jaką tam mają piękną kobietę, pochwalić, jakie piękne ciało ma i w ogóle. To jest takie płytkie, to po prostu są chłopcy, to są dziecinni mężczyźni, to nie są mężczyźni tak naprawdę. Dziecinada. Także no. To tak, coś chciałam powiedzieć. Aha, no. No i wczoraj, kochani, z dzieciakami się bawiliśmy. Ja tam trochę z Hanią też takich edukacyjnych książek przerobiłyśmy. Ładnie już zaczyna powolutku pisać. Ma trzy latka, cztery lata będzie miała w maju. Nie musi jeszcze pisać, ale jak, jak się garnie do tego, to czemu nie? Ja nigdy nie pcham aż w ten sposób, że ty musisz już teraz, bo inni to robią. Wszystko w swoim czasie, wszystko niech idzie w swoim rytmie. I, i nie ma czegoś takiego. Jakoś się tam w miarę mobilizować, ale żeby nie czuć jakiejś wielkiej presji. Żeby się... Co ten Oskar robi? Oskarek, przestań! No, także Misiek wczoraj na giełdzie też grał dużo. No i kochani, co chciałam powiedzieć. Ja posprzątałam ten dom, to wszystko. No i y, miałam oglądać film pod tytułem Chata. Nie polski film, nie polski. Y, bardzo taki emocjonujący, taki bardzo psychologiczny, taki bardzo rozczulający film, religijny, religijny, no tak wiecie, to było o takim gostku, nie chcę Wam zdradzać, bo ja już ten film oglądałam, ale chciałabym jeszcze raz, mm, który miał niełatwe dzieciństwo, ojciec go bardzo bił, źle traktował i później w dorosłym życiu to niestety rzutowało na jego dalsze życie. Nie wierzył w Boga, był daleki od Boga. Jego córka umarła w takich okolicznościach nieprzyjemnych i kochani, chłop się załamał, chłop, no przepraszam, że tak powiedziałam, chłop. No gostek się załamał, wiadomo, nie mógł sobie tego wydarować. No i wtedy Ten kontakt z Bogiem, tak? No. Także nie będę Wam opowiadała, może macie ochotę, to sobie obejrzyjcie, bardzo dobry film, naprawdę. Też lubię z takich filmów, e, takich bardzo mm, wyciskaczy łez, to też właśnie Niebo istnieje naprawdę. Też ciekawy film, też stary film. I Wybaw nas ode złego. To jest taki horror paranormalny, egzorcyzmy. Nie wiem, jak Wam to, jak ten film można nazwać, ale taki trzymający w napięciu. Trzymający w napięciu. Też książka wyszła i na podstawie właśnie tej historii, bo to się wydarzyło naprawdę. Tak, no widzę. To się wydarzyło naprawdę, kochani. Także no, film na, na tej podstawie yy, nakręcili. I tak samo jak te egzorcyzmy Emily Rose, pamiętacie? To też było na prawdziwej historii yy, o tych egzorcyzmach i tak dalej. Co, kochani? No widzicie, nie dadzą mi się skupić. Jak coś innego robię, to wtedy dzieci nie ma, zaję-, zajęte sobą. A jak tylko nagrywam filmik, to przychodzą i mi przeszkadzają. No. No co? Robisz zastrzyk, tak? Szczykaweczkę wzięłaś. Siłujesz się. Weź jej to, pokaż jej, jak to się robi. Weź tą szczykawkę i pokaż, jak jej się to robi, no. No, także w ten sposób. Yy, posłuchaliśmy jeszcze yy, muzyki wczoraj, pośpiewaliśmy, takie a la karaoke sobie zrobiliśmy. My bardzo lubimy karaoke. Napiszcie, czy też lubicie. No, także co chciałam Wam powiedzieć? Aha, coś tam gadałam na temat, z kimś na temat inflacji. No i ta osoba mi, mi mówi, że o, wiecie, że inflacja spada powoli i że będą niższe ceny w sklepach i w ogóle. Ja się tak spojrzałam, no i mówię to, że na przykład in... no nie rób tak, nie rób tak, tak nie wolno robić, nie przeszkadzaj jej. Czekajcie chwilkę. No i właśnie rozmawiałyśmy, rozmawialiśmy o tej inflacji i tak mówię, w sumie nawet jak będzie inflacja mniejsza, to nie znaczy, że ceny będą mniejsze. Ceny to już raczej mniejsze nie będą. Cieszcie się, żeby tylko nie wzrosły, bo to, że inflacja jest mniejsza, to nie znaczy, że ceny będą niższe. Niestety, tak jak nagrywałam ostatnio filmik, ten świat już raczej nie wróci do tego, co było wcześniej. Teraz nas raczej czekają chude lata, trudne lata. To nie znaczy, że kiedyś nie będzie lepiej, bo wierzę w to, że będzie, ale musimy na razie przejść y, przez ten trudny, ciężki okres, y, te chude lata.
Lata po prostu nie dobrobytu, a raczej takiej biedy, egzystencji. Także na czym to stanęło? No na tym, że po prostu mm, teraz będzie trochę nieciekawa sytuacja <laughs> przez dłuższy czas, bo to są tak zwane cykle koniunkturalne, które występują co jakiś czas. To jest po prostu cykl pewnych wydarzeń gospodarczych, ekonomicznych, finansowych i tak dalej. To nie jest, to nie jest, kochani, nic takiego przypadkowego, tylko to po prostu dzieje się co jakiś czas. Trochę się zaczęłam tą giełdą interesować, także dzięki temu moja wiedza się poszerzyła i wiem, że to jest po prostu no, celowe działanie w pewnych segmentach. Niestety mm, wojny były i będą. Na wojnach się najwięcej zarabia. Biedni są jeszcze biedniejsi, a bogaci jeszcze bardziej się bogacą. No nic, kochani, będę kończyć, bo widzę, że tu malutka już chce uwagi. Pewnie, że chciałaby iść się zdrzemnąć, tak? Zjadła już obiad, przebrana, to nie wiem, o co jej chodzi, chyba żeby się przytulić do mamy, także idę. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się dzisiaj spodobał. Może dogram tam właśnie kilka scen, a jak nie, to po prostu na tym skończę i, i tyle, kochani. I życzę Wam miłego całego tygodnia, nie tylko weekendu, końcówki weekendu. Miłej pracy, żeby Was za bardzo nie zmęczyła. No i wszystkiego. My już, powiem Wam, rachunki porobiliśmy i tak dalej. Zawsze staramy się po prostu płacić albo nawet nadpłacać, żeby mieć święty spokój. Opłaty to dla nas jest priorytet. Na przykład no jedni co miesiąc tam coś płacą, nie wszystko płacimy co miesiąc, na przykład tam wodę kwartalnie, no jakąś tam sumę od razu płacimy, nie co miesiąc, żeby mieć święty spokój. Co możemy, to po prostu mm, płacimy całość od razu, żeby nie bawić się tam w te drobnostki. Także no, opłaty są priorytety. No nic, będę kończyć, kochani. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pewnie będziecie mieć bardzo aktywny ten tydzień. Ja Wam zapewniam, że mój będzie bardzo, bardzo aktywny, pełen wrażeń, można powiedzieć, załatwiania przeróżnych spraw. Także musimy to wszystko dopiąć na ostatni guzik i będzie spokój. Także ja też sobie robię coś dla siebie, tylko dla siebie. Też muszę trochę odpocząć, odreagować. No, też mi się coś należy, bo jednak na to zasłużyłam. No nic, na razie, pa pa.
Misiuś. Dobra, może nie wygląda to super, ale będzie smakowało na pewno dobrze. Ym, wiadomo, że mięso trzeba gotować na małym ogniu, żeby dobrze odeszło od kości, żeby te wszystkie wartościowe rzeczy były zawarte w tym wywarze. No i kochani, rozdrobniłam oczywiście mięso na małe części. Pokroiłam całą tą włoszczyznę. Ja lubię tylko, ja nie lubię z groszkiem, powiem Wam, bo niektórzy robią z groszkiem takim e, zielonym, konserwowym. E, ja osobiście lubię marchewkę, pietruszkę, seler ewentualnie, cała włoszczyzna z tego, jak, jak gdyby z tego wywaru. No i teraz czekam, kochani, zalałam i czekam, aż się ładnie to zejdzie. Mm, no, nie używam żadnej żelatyny.
To jest dopiero źródło kolagenu. Właśnie taki, taki jelly. Taka galaretka. Najlepiej to z kurzych łapek, ale nie każdy lubi z kurzych łapek. On ma najwięcej tej galaretki i świetnie działa na skórę, na kości. Naprawdę super jest. Przepyszna wyszła mi. I misiek już połowę prawie zjadł.
No bardzo ładnie. No, bardzo ładnie. Ślicznie. Mhm. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba.
Nie.
No, po kropeczkach. Bardzo ładnie, po kropeczkach, tak. No, beautiful.
Beautiful.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, brawo.